Rotmistrz Pilecki, bohaterem Polski! Rotmistrz Pilecki, bohaterem Polski! Rotmistrz Pilecki, bohaterem Polski! Rotmistrz Pilecki, bohaterem Polski! Raz sierpem, raz złotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz złotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz złotem, czerwoną hołotę! Raz sierpem! A na drzewach zamiast liści
będą wisieć komuniści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści!
Armia wyklęta! Dziś Wrocław o was pamięta! Armia wyklęta!
Dziś Wrocław o was pamięta! Armia wyklęta! Dziś Wrocław o was pamięta! Armia wyklęta! Dziś Wrocław o was pamięta!
Cześć i chwała!
Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom! Cześć i chwała! Bohaterom!
Polska!
Nie podlega!
To my! To my! Polacy!
To my! To my! Polacy! To my! To my! Polacy!
Nie czerwona! Nie różowa!
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Mówi ojciec do swej Basi, mówi zapłakany, słuchaj jeno, nasi biją karawany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Dziękujemy jeszcze raz i w imieniu organizatora zgromadzenie uważam za rozwiązane.
Chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom! Cześć i chwała bohaterom!
Dziękujemy jeszcze raz.